Dziś chciałbym zaprosić was na przygodę farmy, ponad 18-godzinnej farmy non-stop, która doprowadziła człowieka z jednym pełnym, wolnym dniem. O Boże! Ała! Nie! Nie, uciekaj ode mnie! Do zdobycia jednego z najpotężniejszych itemów w całym Path of Exile. I to nie z dropu na glebę, nie z jakiejś lucky gamby, z niczego takiego. Po prostu z konsekwentnie zrobionej roboty na mapach tieru 16. Celowo nie wykorzystywałem drogich skarabów i nie wchodziłem na mapy tier 17, żeby was zainspirować, że nawet po 2 godzinki dziennie, jak masz jeden z drugim, to w ponad tydzień jesteś w stanie sobie uzbierać na Mageblooda, bo o tym dzisiaj będzie cały film. Pokażę wam jakieś najlepsze momenty, całą przygodę, pokażę wam potem efekt finalny, co się stało z moją postacią po założeniu pasa, dlaczego <laughs> później jeszcze kombinowałem parę rzeczy i wiele, wiele innych, zobaczycie. Moja postać w aktualnym stanie brakuje jej dosłownie dwóch itemów, czyli Forbidden Flesha i Forbidden Flame'a, żeby mieć 650 tysięcy Effective Hit Poola, bo będę miał wszystko skapowane na maksa, przy prawie 100k armora i żeby mieć ponad 110 milionów DPS-u, który już aktualnie zdobi moją postać. Ale o tym pogadamy chwilkę później i pokażę wam też później. To jest taki wspominkowy materiał dla mnie, w podzięce też dla was, że byliście przez tę całą drogę ze mną na Twitch TV też Prozu95. Łapki w górę mile widziane, subskrybuj, jeżeli jesteś nowy bądź nowa, bo jeszcze dużo będzie filmów z PoE, jedynki z dwójki oczywiście, będą taktyki, będzie update postaci i wiele, wiele więcej. Musicie dać mi po prostu kilka dni. Zapraszam na materiał. Słuchajcie, mam genialne wieści dla was. Nie wiem, kiedy nagrywałem ten wstęp, ale właśnie wszedłem po robocie i się sprzedała ta Kinetic Wand. Nie wiem, ile to zajęło, bo jest druga 35, ja nie grałem teraz. Natomiast 8 divine'ów. Za bazę broni. Siema, nagrywam tylko bonusik. Road to Divine coraz bliżej. W 2 godziny wyfarmiłem sobie 32 diviny i powiem wam, że jest wybitnie. No, mamy 160 już jeden w skrzyni. Właściwie sprzedaję teraz tatuaże, jakieś takie pierdoły jeszcze ostatnie, jakieś secret orby. O, jeszcze jeden div wpadł, zajebiście. Cyk, cyk, cyk. 115 za jednego. Właściwie teraz stoję tylko awki już i sprzedaję, bo mam ich od groma, jeszcze mam tatuaże, jeszcze mam skaraby. O Jezus, nie chcę się nawet przez to przekopywać jeszcze. A zbieramy na Diva. Właściwie na Mageblooda zbieramy. Cyk. 206 Divine'ów, to już jestem bliziutko, no brakuje mi ilu? 44. No już jest tak blisko. Ja dziś wyfarmię na to jeszcze z 2-3 godzinki farmienia i będę miał. Więc trzeba się wziąć w garść, zarobić, kupić i potem można się już bawić, bo praca mnie trochę goni, ja za dnia nie mam kiedy grać. Dlatego nawet widać po Wealthy Exile, że ja mam takie skoki, widzicie?
Tu grałem, jeb. Tu coś wydałem, cyk. Tu się zalogowałem, znowu jeb. Takie sobie sesje robię 3-4 godzinne, 5-godzinne czasami, żeby sobie zarobić i tyle. Więc daję wam znać, żeby nie było, że potem ktoś powie, że kurde, nie streamował, to pewnie dostał. No nie, nie, napierdalam na to off-stream cały czas, więc jeszcze troszkę i będę miał Mageblood'a i pewnie wrócę do was z update'em tego filmu, może tego buildu, przepraszam, jest późno. Jak tylko dozbieram, więc jeszcze troszkę i będziemy w domu. Taki mały update'cik. Panowie, ostatnie 4 diviny. Ty, I was here. Jeszcze trochę. Dwie dobre mapy jeszcze. Według Wealthy Exile już mamy na 100%, więc przewertujmy się przez karty, przez skaraby, zaróbmy i kupmy i jesteśmy tu. W końcu. Nie wierzę w to. Scouting reporty. O, <laughs> Nie, nie kupię. <laughs> Na pewno nie teraz. Nie, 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 nie. No, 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 no. <laughs> Za długo na to czekałem. <laughs> Nie, nie chcę. Dziękuję bardzo. Nie, dziękuję. <laughs> Nie ma chuja. Chcesz mieć Mageblood'a i mieć to ze sobą, nie? Nie pamiętam ligi, żeby tak drogi był mageblood, człowieku. 130 to jeszcze rozumiem, ale 200 ponad. Ostatni div, 30 chaosów mnie dzieli od diva. Dobra, sprzedajemy wszystko. Sprzedajemy wszystko, co mam, nie? <laughs> Takie ściepy z harvestu, człowieku. O Boże! Ała! Nie! Nie, uciekaj ode mnie! Wróć do mnie, kurwa! O 3 diviny byś się kłócił, bym cię, kurwa, przytulił. A, nie, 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 no nie mogę. Nie mogę, dobra, 208. Zrobimy to. Jeszcze jedna mapa, nic się nie dzieje. Lecimy, już jest tak bliziutko. Fortress, super. Bliżej, bliżej, bliżej. Już pół diva znowu. Damy radę, udowodnię, że lataniem te 16, nawet nie no wiecie o co chodzi, 8-modowych. 8-modowych. <laughs> Nawet nie 8-modowych. Da radę to zrobić i zarobić na to. Da radę. Nie trzeba te 17, nie trzeba kosmicznego wkładu, nie trzeba niczego. Wystarczy systematyka. Ile nam to zajęło godzin łącznie? Poczekaj, 90 diva farmiłem w 6 godzin wtedy. Dzisiaj wyfarmiliśmy 45. No, też trochę pograliśmy dzisiaj, nie? Z 3-4 godziny. Takiej farmy było. Z 3 godzinki na spokojnie. No i ja wczoraj farmiłem jeszcze 5 godzin. Te 67 diva. Więc kurczę... De facto 20 godzin jakoś na oko plus minus i masz.
Masakra. To nie jest tak dużo, by się mogło wydawać, nie? 200 diva w perspektywie brzmi jak coś nieosiągalnego, ale skrupulatnie, po jednym, po dwa, ale z jaką satysfakcją człowiek jutro wstanie, żeby zacząć przebudowywać tego builda, nie? Pod flaszki, pod speeda, zejdziemy z tumulta, zmienimy buty, wejdę sobie na Storm... Wiecie co, Stormcaller? Nie, Storm coś tam. Na ten Jewel, co nas chroni przed wszystkim, jeżeli mamy 100% na szoka. Och, to będzie inna gra, to będzie inna gra. Od jutra inna gra. Bo to był eksperyment, żeby pokazać, że się da dla innych ludzi. Mam nadzieję, że zainspiruje i że też będziecie farmić sobie te szesnastki i dacie sobie radę na spokojnie to wyfarmić. Natomiast no da się, naprawdę się da. I to, kurde, to nie były jakieś kosmiczne mapy, to serio były jakieś mapy, odrzuty, które mi leciały na bieżąco. Wszystko jest udokumentowane live, to jest najfajniejsze w tym wszystkim, że można sobie zobaczyć powtórki, nie? Jest fenomenalna sprawa. Bo dosłownie skończyć ten fortress, wychodzimy i niezależnie czy będzie za 206, za 207, czy za ile, to powinno nas być już stać. Fortress za 49, pół diva znowu, cyk. Jest divinik i chyba niezależnie od tego, czy będzie taniej, czy drożej, powinno nas być stać. Bo to jest 206 i spokojnie mógłbym sobie jeszcze zarobić na 207, jakbym chciał coś sprzedać, ale zobaczymy, czy jest taniej. Wystawiony, cholerny mageblood jest za 207. <laughs> Dobra, zróbmy to. Litość. Miej litość. Bez jaj, no nie rób sobie żartów. 45 za 10 już naprawdę, nawet po takich cenach sprzedaję. Chcę to już mieć w rękach. Chcę mieć to już w łapach. 4, no biorę, dobra, biorę, no zarobione. <laughs> Zarobione. Na mapach T16. O Boże. Mamy to. Mamy to. 18 godzin farmy i 200 divine'ów. Ale jazda, te 200 divów. Da się, strongboxy są OP. Farmcie strongboxy, bo to jest po prostu fenomenalny strat, który jest tak tani. A tak można na nim dużo zarobić. Ale ja go nawet nie zakładam, rozumiesz? Ja go chowam gdzieś, żeby mi czasem nie przyszedł debilny pomysł, żeby coś z nim zrobić. Bo jakbym go przez przypadek sprzedał do sklepu, to przysięgam, byłoby krucho, nie? Leży tutaj, oczekuje I go nie dotykam na razie. No pewnie! Wal, orbujemy go, tak, <laughs> schowam go do disenchantu. O Jezus, jak dobrze. Za 17 minut statek, to już... Szczerze... To już poza kamerami, mieliśmy siedzieć do północy. Dziękuję wam za dzisiaj. Dzięki za tę długą sesję speedrunowania, to dużo powiedziane. Za tę długą sesję ślęczenia i farmienia na to, na tych dunsach, na te 7, na szesnastkach, przepraszam. <laughs> Zamień go na pył walorną wal. Nie, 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 nie. No, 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 no. Takie małe jajeczka dzisiaj, takie małe. Idę. Dzięki za dziś, za obecność, za tak liczną obecność przede wszystkim. Ale mi starczy, kurde, nie? Starczy mi dzisiaj. Zajebiście, bardzo się cieszę, bo dotarliśmy do tego, na co żeśmy zbierali tyle czasu i... Co? Okazało się, że można. Okazało się, że można. Jeszcze świeżo po streamie idę zobaczyć, czy ten drugi statek przypłynął z divine'ami, żeby nie było, bo ten pierwszy dał 3 divy. A zobaczymy, czy to działa, czy nie działa, czy ja jestem szalony, czy jednak, kurczę, może działa. No proszę bardzo, kolejny divine i tatuaże, panowie i panie. Chyba to jednak działa, co? Czyli jedna mapka zarobiła mi właśnie na Storm Shrouda. Teraz jestem odporny na wszystkie żywioły. Ja pierdolę. GG. Kurwa, ale mapę bez problemu czyszczę, to też jest dużo. Fajnie. I to na full zmodowaną, a nie jakieś pierdolenie. Zajebiście, zabiłem go. Ale 3 wyjściówki wydropił. Za diva. Super. Już kurwa zarobiłem 1/10 paska, nie? Pół godziny. Dzień dobry YouTube, dziś pokażę wam mały upgrade mojej postaci. O, to już... Co bystrzejsze oczy pewnie mogły dostrzec, co tutaj się dzieje. W tym setupie latałem już z Infused Channeling, ze zwykłym cyklonem, z butami 35% movement speeda, ze skapowanym Chaos Resem, ponieważ w butach miałem bardzo dużo i ze zmienionym jednym ringiem, przez co byłem niesamowicie szybki, wręcz za szybki, bo kiedy pojawiały się buffy od mobów i Haste Aura razem z Haste Aurą, a raczej Haste Shrine'em, no to działy się, czy Acceleration Shrine'em raczej, nazwijmy to po imieniu, działy się bardzo dziwne rzeczy i glitchowało mnie tak mocno, że postać zapadała mi się pod tekstury, dlatego polatałem tak jeden dzień, zarobiłem chyba wtedy ze 45 divine'ów, nie wiem, w 2 godziny, to było tak sprawne mapowanie, co potem jeszcze podtrzymałem na live'ie kolejnego dnia, ale mówiłem, że kiedy zarobimy trochę kasy, swapniemy się z powrotem na Cyclone of Tumult i nie będę ukrywał, pojawił się Angel, pozdrawiam cię serdecznie stary, bo mimo że ja miałem pomóc mu w buildzie, to znaleźliśmy luki w moim buildzie na podstawie jego wersji cyklona bazującej na moim cyklonie i razem dopiliśmy wersję jakąś kurde kosmiczną, do której teraz dążę, a którą wam za moment Pokażę w akcji. Powiem szczerze, to może być, mówię, to może, no, ta klata jest zajebista szczerze, bo ona ma T1, T1, T1 i ma się, no nie, to idealna klata będzie szczerze. Jak już chcemy mieć PDR-a, to chcemy mieć go więcej. Imo. No dobra, i tak nie stracimy na tym, jeżeli chodzi o przeżywalność, bo ona jest dużo lepsza od mojej. Dużo lepsza. Zanim cokolwiek, to wam coś pokażę. Idziemy z tym do jedynego słusznego. Idealnie się zmieściło! Ej, dobra, tak miało być. Wow. Idealnie. Idziemy z tym do Deledża. Dobrze, Kuduku, kumplu mój. Czekaj. To dla ciebie, tylko mi kurwa to zrób, ok? Nie od wczoraj tu jesteśmy, jak coś. Więc raczej się znamy troszkę już z Kuduku. Myślę, że się uda. Kuduku, nie na wizji. Dziękuję. Jedno już done, jesteś szefem. I teraz tylko jeszcze mi to zlinkuj, co? Jakbyś mi to zlinkował, to byłbyś naprawdę, naprawdę zdrowym szefikiem. A tu legenda się szerzy, że Kuduku linkuje itemy, więc może... A nuż. No już widzę, że chcą się połączyć, nie? Już widzę, że chcą się połączyć. Kuduku! There you go. Jak ktoś mi powie, że Kuduku nie pomaga... <clears throat> Ale to jest zabawa! Jak to? Dziękuję ci bardzo, Kuduku. Czy ci to zostawię? No powinienem, nie? Powinienem. Taka jest kurwa zasada. Nie, nie, to jest legenda, która sięga dużo dalej niż nasze panowanie tutaj. Właśnie ja mam help Alira, ej, możemy już od Aliry odebrać punkcik. Nie licząc, że na potworze jest jeszcze Mark, nie? Ale to nic. A jakbym zmienił, czekaj, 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 bo to jest jak? Spellblock nam tylko spyla, ale jakbym z powrotem zmienił sobie serpent tego, to będę miał lipę, bo nie będę miał oczywiście... Mało mam spellblocka trochę, mógłbym sobie tego Instila zmienić z powrotem. I uważam, że to jest całkiem fajna przygoda, którą mogę wam pokazać, bo to było kilkanaście godzin, chyba 18 godzin takiej naprawdę tęgiej, tęgiej, tęgiej farmy. Nie byłem teraz na gierce przez 2 dni praktycznie w ogóle, no bo jestem zarobiony, natomiast chciałem wam pokazać, jak widzicie, mageblood jest na postaci założony, jestem totalnie jestem wypruty z kasy. Mamy flachy podopinane na maksa, z increase efektem, z resami, z armorem, z Avoid Being Shocked, z Immune to Bleeding and Corrupted Blood. Mamy jeszcze oczywiście Rumi's Concoction, żeby mieć full bloka. Mamy na chwilę obecną 170k chyba ehp. Natomiast myślę, że jest to przygoda warta pokazania. Lekkie zmiany w drzewku. Ja jeszcze dokończę tę postać, tylko teraz jestem trochę zajęty robotą, ale pewnie się zobaczymy na streamie znów Twitch TV /prozu95. Czwartek bądź piątek, myślę, że znowu się odpalę. Zazwyczaj jestem piątek, sobota i niedziela, tym razem nie mogłem być w niedzielę. Natomiast zmieniłem sobie teraz Masterful Forma gramy sobie Frenzy Charge stąd, z Masterful Forma, z rękawiczek gramy 6 Frenzy, 6 Endu, dzięki temu 3 Power Charge. Zrezygnowałem z tego tutaj, żeby wziąć tutaj.
Two Hand Mastery, oczywiście gramy Impale'a już w końcu, gramy Crit Mastery również stąd. Mamy już punkcik z Aliry, z tego względu, że resów i tak mam bardzo dużo. Chaos resy jeszcze są do dokręcenia, ale jestem na etapie zmiany itemów. No klata jest już też poprawiona, brakuje nam jeszcze ringów nowych, brakuje nam naszyjnika lepszego, no i rękawiczki też są już teraz do zmiany, więc tu jeszcze jest dużo do poprawy. Natomiast build jest już naprawdę na finiszu, zabiłem tym wszystkie Ubery i mogę wam tylko szybko pokazać,
Father, what are you doing?
Ah, what have you done? Foolish girl. All things said remain consumed by fear. We become ourselves at a preordained moment. Irrevocable thought. You cannot hide from fate. Providence. Negligence. Erase. Patience is a mercy.
I can't do this just yet.
Intolerance. Madness consumes.
Spirit is spent. I can't do this just yet.
To me, Exile, quickly!
co teraz będę robił, bo to też myślę jest warte. Wróciłem sobie na Cyclone of Tumult, natomiast pokażę wam też, jak to latało wcześniej na Magebloodzie z Quicksilverem, bez oczywiście butków, którymi są The Stampedy, tylko na zwykłych butach 35% MS-a. I gwarantuję wam, że to wyglądało zupełnie inaczej. Teraz na full rozkręceniu, full charge'ach mam na tooltipie chyba 2,5 miliona, bez żadnych aur, bez niczego. Natomiast tak to wygląda, tak się prezentuje aktualnie. 107,5 miliona DPS-u i mamy 151 effective hit poola, a to tylko dlatego, że nie mam Chaos Resa, bo jeżeli dokręciłbym sobie Chaos Resa, to zobaczcie, nawet dodam do amuletu nawet masz, plus 54% Chaos Resistance. To zobacz, że w takim setupie z full resami mam już tego life poola 192k i teraz zostało mi jedynie zdobyć Forbidden Flesh i Forbidden Flame, żeby z Gladiatora wziąć sobie More Than Skill, co doda mi 352k Effective Hit Poola. Wtedy mamy właściwie skapowanego Block Chance'a, Spell Block Chance'a, oczywiście minus 10%. Natomiast będę miał niemalże 550 tysięcy Effective Hit Poola, no i 107 milionów DPS-u, co już sprawi, że jestem praktycznie nieśmiertelny, więc oczywiście, że megalomaniac tutaj wejdzie i tak dalej. Natomiast do tego będę dążył, to już by było gotowe, już by był update buildu, który jest totalnym kosiarzem. To jest przesada, to co to robi z Uberami, to jest po prostu przesada i tyle. Nie ma nawet co gadać za dużo, więc będzie jeszcze update tego buildu. No i będziemy jeszcze jakby podkręcać, nie, temat, więc spokojnie. Jak widzicie, Treasury jest wypalone, 300k już Wita, Dusta praktycznie nie mam, no mówię, no nie grałem teraz 2 dni, nie, więc ciężko, żeby tutaj coś było. Swój mini cel już osiągnąłem, jak dopnę jeszcze More Than Skill i te pół miliona Effective Hit Poola, to już naprawdę pokażę wam tylko, jak to wygląda, że cyklonem da się zrobić totalnie, totalnie, totalnie cały uberowy content w grze i właściwie da się stać w skillach bossa i to nie jest przesada to, co ja teraz mówię, bo naprawdę tak duży effective hit pool z tak dużym blokiem i mitigation of damage to jest bajka, więc spodziewajcie się, obiecałem wam, że w jedynce dokręcimy sobie cyklon i przerosło to moje najśmielsze oczekiwania. A teraz dziękuję za wszystkie nowe subskrypcje, dziękuję za łapki w górę, za komentarze i za obecność na streamach. Naprawdę jesteście fenomenalną widownią. I wybaczcie, że nie było teraz filmu, ale nie było troszkę czasu, żeby to zmontować. Natomiast pojawi się jeszcze kilka filmów na dniach. Niech to tylko skończę swoje projekty. Czekajcie na update'y. Ja byłem Prozu, wy byliście wy, mam nadzieję, że moi widzowie. Jak jeszcze nie subskrybujesz kanału, subskrybuj. Łapy do góry mile widziane. I dzisiaj taki odcinek, taki dla mnie wspominkowy, żeby sobie przypomnieć, że o kurwa, kiedyś zrobiłem sobie sesję 18 godzin, żeby wyfarmić ten cholerny pas, kiedy miałem wolne i to się realnie udało i jeszcze dużo, dużo, dużo osób wspomagało mnie mentalnie na live, bo było wtedy chyba z 250 osób, kiedy go wydrobiliśmy, za co bardzo dziękuję każdemu z osobna i wszystkim razem. Trzymajcie się, do następnego filmu już niebawem. Cześć!